1, 2, 3, 4. Pięknie witamy Banderię i księdza biskupa. Biskupa nam wywieźli. Pięknie was witam, moi ściewy, syczki odważnych górali i góralki. Mimo że w piecu nam tak napolili aniołowie, toście przysli. Brawa dla was. <laughs> Pięknie, moi pokochani. Zeszliśmy się choć skąd i to jest też niesamowite. O, i misjonarza też witamy ze Szwajcarii. No niesamowite. Kogo my tu tak nie będziemy witać? <laughs> Moi pokochani, mimo że taka jest pogoda, ale pomyślmy sobie, jak łojskiego roku, czy jeszcze łojskiego roku, była taka zawierucha tutok, że było tak zimno, to dziękujmy Bogu za to, co mamy. <laughs> I to jest taka radość nasza, że jest tak, jak jest i myślę, że jeszcze będzie lepiej. Ta mała jedzie na kucyku, na kucyku, zobaczcie, jakie fajne. Ksiądz Władziu nie chciałby na taki konika jechać? <laughs> Takiego papieża nie było i nie będzie. <laughs> Pięknego, który jest majestatyczny, idący na Modyń, idący, kroczący tutok pośród nas. A to jest wyjątkowe miejsce Cisowy Dział. Granica dwóch powiatów, limanowskiego, nowosądeckiego, dwóch gmin, Łącko i też można powiedzieć Łukowica, ale też krańce obrzeża Góralszczyzny. Niektórzy z nas pamiętają, kiedy biskup ordynariusz, nasz Andrzej Jerz, był w Jazowsku na tej mszy pojednania, tak zwanej góralsko-lachowskiej, tak pięknie powiedział, że zawsze na obrzeżach, czy to Góralszczyzny, czy Lachowszczyzny, dzieje się najwięcej. I my to doświadczymy. Jest to tu tak widoczne. Cieszę się, moi kochani, że jesteście pośród nas tak dużo, mimo tego upału. Ksiądz biskup Leszek, muszę mu zdradzić, jak jechał, pytał się, kto tak dużo dzisiaj zapalił. Ja mówię, że aniołowie. <laughs> Witamy więc na początku Jego Ekscelencję księdza biskupa Leszka Leszkiewicza.
Pierwszy raz mamy chyba biskupa pośród nas, nie? Cieszymy się. Bardzo ładnie, jest taki zwyczaj, że gdzieś ktoś jest pierwszy raz, to dawniej, moje parafianki też są, widzę, to mi gadali, że jak przychodzili do Łącka na jarmark, to babka straszyła ich, że jak pójdziecie do Łącka, jak pierwszy raz, to trzeba dziada pocałować na moście w Łącku. <laughs> Taki zwyczaj. Dobrze, my cieszymy się, że biskup mimo też trudności tego wszystkiego jest i prosimy Cię dzisiaj o przewodniczenie i poświęcenie nam tutaj pomnika papieskiego. Witamy, zobaczcie, asystę, która tutaj jest koło naszego biskupa, z naszym kapelanem, księdzem prałatem Władysławem Zązlem, który prosto od Gaździny Podhala przyjeżdża, z Ludźmierza. Powitał tam nowego proboszcza i powiedział, że u nas chce być. Cieszymy się, prałacie, że jesteście, że jest, co najważniejsze uroczystości, pamiętacie, kiedy była też inauguracja, promocja, byśmy powiedzieli, figury Gaździny Ludźmierskiej do łąckiej parafii, on też był wtedy jeszcze kustosz były, świętej pamięci Juchas. Ważne uroczystości jest pośród nas, prałacie Władziu. Dziękujemy wam, nie powiemy wam, ile wy macie już roków, ale macie tyle, że naprawdę was podziwiamy. Prałat Władziu, pięknie. Obok prałata Władzia witamy gospodarza tego terenu, księdza proboszcza z Kiczni, księdza Zdzisława Sochę. Pięknie. Obok niego witamy proboszcza kamienickiego, księdza Jana Betleje. Ksiądz Jasiu dzisiaj na nogach czy na koniu? Na nogach. <laughs> Idziemy dalej. Witamy rodaka z Kamienicy, czyli podmodyńskiego rodaka, księdza Bieńka, dokładnie Bolesława Bieńka z Kamienicy, pracującego w Szwajcarii, który jest pośród nas. Cieszymy się, że jest. Musi kiedyś brata jeszcze wziąć, bo też ma brata, który też niech tutaj będzie u nas. To idziemy teraz na drugą stronę. Obok biskupa witamy naszego proboszcza z Łącka, księdza Czesława Noworolnika. Pięknie witamy. Nie pytam się, czy na rowerze przyjechał, ale autem dobrze. Cieszymy się. Solenizanta. Na końcu może mu zaśpiewamy 100 lat, to prądzę na kawę podamy. <laughs> Czesiu jest. Witamy kolejnego rodaka podmodyńskiego z Woli Piskulinej, Kosnowej, ale nie chodzi o parafię. <laughs> Księdza Andrzeja Krajewskiego, proboszcza z Radłowej. Radłów. Piękna miejscowość Radłów. Dobrze ci to? Dobrze, dobra. <laughs> Jędrek, pięknie. Witamy wikariusza łąckiego, pięknie księdza Jana Kurka, który kocha Musimy go przyjąć do Związku Podhalan. Był też u nas na Wiatrówce Wojtyłowej, tam moi parafianie go poznają. Śmieliśmy się wtedy, że wtedy był właśnie, mieliśmy takiego i księdza, i byłego sołtysa. Pięknie, moi kochani. To tyle księży chyba wszystkich powitałem. Pięknie, bardzo ładnie się cieszymy. I jeszcze zapowiemy intencję. Ksiądz Bolesław Bieniek się modli za zmarłego Krzysztofa Wąchałę, ksiądz Czesiu Noworolnik za parafian z Łącka, a ksiądz Jan, aby w sercach górali nigdy nie wygasła wiara ojców. I witamy teraz poczty sztandarowe, pięknie, poczty sztandarowe Związku Podhalan. Witamy Kamienicę, mamy poczet sztandarowy z Kamienicy, z Niedźwiedzia, chyba najdalej, z Niedźwiedź, mówię do prezesa z mojego imiennika, tam będzie Niedźwiedź, tam Habok. Niedźwiedź, Ochotnica Dolna, pięknie witamy, pięknie przy tej okazji dziękuję przy biskupie Leszku za inicjatywę, księże biskupie, oddolną od członków właśnie Związku Podhalan za festyn na rzecz budowy kościoła w Ochotnicy Dolnej. 12 czy 13? 12 oddziałów Związku Podhalan, tutaj naszej najbliższej. Skrzyknęło się, tak się pięknie skrzyknęło, że taki festyn zrobiło, że no dawno takiego nie widziałem. U nas też były sprzedawane ciasta, u mnie w Górnej Ochotnicy chociażby też ponad 12 tysięcy. Zobaczcie, niby mało, ale jak się zebrało do kupy, to wyszło ponad 100 tysięcy, nie? I pięknie, kochani, jesteście wielcy, dziękuję wam i to jest taka nasza wspólna radość. Witamy sztandar Związku Podhalan z Jazowska, z Obidzy i tam też bodajże widziałem ode mnie, nie? Z Ochotnicy Górnej. Jest, są. Jest. Dubaczowie. <laughs> Pięknie. No i oddział Łącko i oddział Młynczyska, najmłodszy, kochani oddział, prezesie kochany Julianie, nie? Najmłodszy oddział w naszej rodzinie góralskiej to jest oddział Górali Białych, Młynczyska. Pozdrawiamy i cieszymy się. Przed laty, zobaczcie, pamiętacie, my tutaj się celebrowali, a były takie napisy, że my chcemy też do związku tego. Zobaczcie, warto było czekać. I witamy Tylmanową, tak, witamy też oddział tylmanowski. Witamy oddział, można powiedzieć, Kraków i Szczawnica, bo jest nasz pan, jest Majerczyk, tak, witamy Kraków, Szczawnica. To tyle z oddziałów. Na sztandary witamy. Nadleśnictwo Stary Sącz. Pięknie, Stary Sącz jesteście, ładnie. Z szefem, panem Pawłem, to jest LOC. I OSP Jastrzębie. Pięknie witamy. Banderię konną witamy. Iskra, Dolina Dunajca i banderię konną z Młyńczysk. OSP Kicznia. OSP Kicznia. To tyle z powitań.
Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna swojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Łaska i pokój od tego, który jest, który był i który przychodzi, niech będą z wami.
I z duchem Twoim.
Siostry i bracia, wielu spośród obecnych na tej mszy świętej musiało ponieść dużą ofiarę, żeby tutaj przybyć. Ci, którzy przyszli na nogach, przyjechali. Myślę, że w jakiejś mierze wszyscy też mamy świadomość tej ofiary, która wynika z temperatury, jaką dzisiaj mamy. A może ktoś jeszcze jakieś inne ofiary, większe jeszcze ofiary poniósł, żeby być na tym miejscu tutaj. Ale tak jako ludzie wierzący, rozpoczynając mszę świętą, uświadommy sobie, że największą ofiarę pośród nas składa, ponosi Jezus Chrystus.
Jak mszę świętą rozpoczynamy, to zawsze trzeba nam o tym myśleć, że uobecnia się Jego męka, Jego śmierć i Jego zmartwychwstanie. To są tajemnice, które są wielkimi tajemnicami naszej wiary. Jeśli potrafimy przygotować serce, jeśli w duszy jesteśmy przygotowani na spotkanie z Jezusem, który dla nas, dla naszego zbawienia uobecnia tę ofiarę, to jesteśmy prawdziwie szczęśliwi, prawdziwie błogosławieni. Pan Bóg dotyka nas, dotknie nas swoją łaską i będziemy odchodzili z tego miejsca ze świadomością, że jesteśmy ludźmi świętymi. Prośmy Ojca Świętego, świętego Jana Pawła II, żeby pomógł nam jak najlepiej przeżyć tę mszę świętą, żeby się modlił za nas i żeby się modlił razem z nami. A ponieważ mamy świadomość naszych słabości, także błagajmy Boga o miłosierdzie dla nas. Panie Jezu, który dla nas, dla naszego zbawienia umarłeś i zmartwychwstałeś, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który zasiadasz po prawicy swojego Ojca, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który przyjdziesz sądzić żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Czytanie z księgi proroka Izajasa. Tak godo Pan Bóg. Podobnie jak naromny deszcz i śnieg lecą z nieba, nijak się już nie wrócą, pokiela nie nawodnią ziemię, nie urzeźnią je i nie będzie urodzaju, tak ze ziemia wydaje nasionie do każdego, co sieje, i chleb do tego, co będzie jadł, tak i tyż moje słowo nie wraca do mnie bezowocnie, póki najpierw nie zrobi tego, co ja chciał, i pięknie nie spełni mojego pełnomocnictwa. Było to Słowo Boże.
Na żyznej ziemi ziarno wyda plony.
Na żyznej ziemi ziarno
Nawiedziłeś i nawodniłeś ziemię, wzbogaciłeś ją obficie. Strumień Boży wezbrany od wody, przygotowałeś im zboże. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony. I tak uprawiałeś ziemię, nawodniłeś jej bruzdy, wyrównałeś jej skiby. Spulchniłeś ją deszczami, pobłogosławiłeś płodom. Rok uwieńczyłeś swymi dobrami, gdzie przyjdziesz, wzbudzasz urodzaj. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony. Stepowe pastwiska są pełne rosy, a wzgórza przepasane weselem. Łąki się stroją trzodami, doliny okrywają się zbożem. Razem śpiewają i wznoszą okrzyki radości. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony.
Cytoniec z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracio, tak mi się widzi, że tych dzisiejszych cierpioj nie można stawiać na równi z chwałą, co się to ona mo w nos objawić. Bo każdziuszkie stworzenie basz ceko objawienia się synów Bozych. Stworzenie przecie zostało poddane marności. I to nie tomu, że ono samo chciało, ino ze względu na tego, który je poddał w nadziei, że tys i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, żeby razem żyć w wolności i chwale dzieci Bozych. Wiemy przecie, że całe stworzenie jaze dosiela jący i wzdycho w bólach rodzenia. Choć ta nie jacy ono, ino i my sami, którzy już mamy pierwsze dary ducha, i my ty z całym sobą wzdychamy i cekamy przybronio nas za synów, odkupionio naszego ciała. To wej słowo Boże.
Pozdrawiam księdza proboszcza z Kiczni, gospodarza tego miejsca, księdza prałata Stanisława, który przewodzi tutaj organizacji tego wydarzenia, wszystkich obecnych kapłanów, siostrę zakonną. Pozdrawiam wszystkich ze Związku Podhalan, poczty sztandarowe, wszystkie poczty sztandarowe, panie z kół gospodyń wiejskich, wszystkich przedstawicieli władz samorządowych, państwowych. Pozdrawiam wszystkich, którzy przyszli dzisiaj na tę górę, żeby przeżyć mszę świętą, przeżyć spotkanie z Jezusem Zmartwychwstałym i przeżyć spotkanie we wspólnocie ludzi wierzących. Tak się cieszę, że po mszy świętej poświęcę pomnik Jana Pawła II. Go zobaczyłem, tak patrzyłem, to tak próbowałem sobie wyobrazić, a może taka sytuacja, no właśnie nie w papieskich szatach, ale ten człowiek może właśnie tak szedł tędy. Co myślał wtedy, jak widział to piękno przyrody, ludzi, których tutaj spotykał. I gdy wrócimy do domu, to jakąś piękną cegiełką do tego, żeby ten pomnik przynosił owoce, niech będzie to, żeby mieć w sobie taką chęć zapoznania się może z jakąś homilią Jana Pawła II, jakimś tekstem jego dokumentów papieskich, a może jakieś jedno zdanie, ale tak pomyśleć, że to też w tym Bóg chce mi coś powiedzieć. To są słowa, które przez tego człowieka Bóg zostawił nam. Dlatego z wiarą zanieśmy do Niego nasze modlitwy.
Módlmy się za papieża Franciszka, biskupów i kapłanów, aby wzorem świętego Jana Pawła II prowadzili nas do Boga drogą miłości i świętości.
Módlmy się za wątpiących w wierze i kuszonych przez złego ducha, aby za przyczyną świętego Jana Pawła II znaleźli siłę wiary i drogę do Boga.
Modlamy się za zatwardziałych grzeszników, co by Święty Duch pomógł ją odnaleźć drogę prawdy i Bożej miłości.
Módlmy się o pogodę, aby dobre plony dały nam środki do życia.
Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, aby dobry Bóg przyjął ich do swojej chwały.
Módlmy się o ustanie walk na Ukrainie, aby ludzie mogli żyć w godności i pokoju.
Módlmy się do dobrego Boga, aby za wstawiennictwem świętego Jana Pawła II wysłuchał naszych własnych intencji, z którymi przybyliśmy dzisiaj na tą Eucharystię.
Módlmy się za chorych i cierpiących, aby Bóg obdarzył ich zdrowiem i pocieszeniem.
Amen. Niech się tak stanie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. A my teraz pięknie pytamy naszego księdza biskupa Leszka o poświęcenie nam figury pomnika świętego Jana Pawła II. Niech on tu będzie tym wyznacznikiem też naszej tożsamości, naszego umiłowania naszych małych ojczyzn, góralszczyzny, ale też piękna rodnej ziemi.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wielbimy Cię w świętych Twoich. Życie ich jest dla nas wzorem, a wstawiennictwo wyjednywa nam Twoją pomoc. Przez naśladowanie ich cnót oczekujemy dziedzictwa Twojej chwały. Pobłogosław ten pomnik świętego Jana Pawła II, największego syna polskich gór. Spraw, abyśmy nie tylko wzywali jego wstawiennictwa, ale także naśladowali, aby w ten sposób stać się wiernymi świadkami Twojej prawdy i miłości. Użycz nam, Panie, za pośrednictwem świętego papieża pomocy i obrony. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Już tak, idziemy, księże prałacie, chodź. Wszyscy idziemy. Brawo!
Wiele razy Pan Bóg przemawiał do nas, przemawia i będzie przemawiał. Siostry i bracia, tak często z prostotą myślmy o tym, że Bóg pokłada w nas nadzieję.
Tak jak mama, jak tato, kiedy wypowiadają słowo do dziecka, tak Bóg w stosunku do nas oczekuje, że posłuchamy, że przyjmiemy Jego słowo. I na wydawanie dobrych owoców tego zasłuchania się w Słowo Boże wszystkim z serca udzielam pasterskiego błogosławieństwa. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Pochylcie wasze głowy na błogosławieństwo. Panie nasz Boże, udziel łaski swojemu ludowi, aby z dnia na dzień oczyszczał się z grzechów i znajdował radość w spełnianiu Twoich przykazań. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Proszę jeszcze nie iść, proszę się na chwilę zatrzymać.